Jest super! Emanuel!
Hej, Cast. Dzisiaj, jak widzicie, pogoda Kneipenwetter, siadłoby się po prostu na piwie, ale em, ruszam z młodzieżą z em, liceum Emanuel, <laughs> to jest akademickie liceum, e, na najwyższy szczyt Pienin. E, Wszyscy kojarzą, że Pieniny to przecież e, trzy korony, ale okazuje się, że jest inny szczyt, Wysoka. E, Także zostańcie ze mną w, to, w ten deszczowy dzień. E, Tutaj idziemy w Beskidy, e, może otworzymy grupę Beskidomaniacy, e, także to wszystko, wszystko przed nami. Także lecimy. Błoto i deszcz.
Łódka dróg?
Tak, także pierwszy pokonaliśmy wąwóz Homole i wszyscy w doskonałych humorach dalej szturmują. Oczywiście przy temperaturze około plus dziewięć stopni idziemy ciągle w górę. Tak. Nastroje w grupie wspaniałe. Myślę, że mamy już je dosłownie rzut kamieniem na Wysoką. Cały kwiat szkoły Emanuel i zobaczcie, tutaj wchodzimy tą ścianą łąkową na Wysoką, na granicę słowacką. Deszcz nie przestaje padać, ale to nic. Czytali H jak G i nazwali Galicja. Zupełnie Galicja, gdzie jest w Hiszpanii. Pomyłka i, no i przez to mamy też Galicję hiszpańską, a tu Galicję z takim klimatem. <laughs> Wysoką, cały kwiat szkoły Emanuel i zobaczcie, tutaj wchodzimy tą ścianą łąkową na Wysoką, na granicę słowacką. Grupa wędruje już do góry, mają poczekać pod lasem, a ja czekam na ostatnich. Co to za frajer zostawił kijki? Grzesiu, daleko jeszcze! Cholera, ale wieje. Tu na tych północnych stokach występuje jedyne stanowisko świerczyny górnoreglowej, jedynej poza Tatrami. Machamy. Super. Fajny, super ekipa, Emanuel.
Słuchajcie, e, czyli e, jeżeli chodzi o słupki tego typu, one się często pojawiają, czy to, czy to w Tatrach, czy w Pieninach.
Słowacja.
Góry są e, przedzielone właśnie pomiędzy dwa kraje, Słowacja i Polska. No i jeżeli trafiamy na taki słupek, to zazwyczaj jest to słupek graniczny, który e, informuje nas, że e, no po drugiej stronie mamy już inny kraj. No tutaj w tym przypadku jest to Słowacja, e, słoweńsko, tak? Czyli tak, czyli,
Ahoj! Tutaj
Kakaowe
czyli,
Słowacja.
słodziczki, dobry dzień.
czyli Słowacja.
Super.
No po drugiej stronie mamy literkę P, czyli Polska, więc można spokojnie zobaczyć, obejrzeć.
P, nie mylić.
I w tym momencie znajduje się część grupy na Słowacji. Czyli mamy szkoła Emanuel, pierwsza wycieczka, pierwsza wycieczka na Słowację, tak?
Kto chce być w Słowacji, przechodzi na tą stronę.
Tak jest. Pięknie.
Możecie powiedzieć, że byliście na wycieczce w Słowacji.
Warunki niezmienne.
A odwróćcie się i tam jest słupek, widzicie?
Słuchajcie,
Czyli tam biegnie granica i to jak pan przewodnik opowiadał, ta linia właśnie krzyżyka wskazuje na to, że tam jest słupek i tam jest słupek. I dojdziemy do góry, zobaczycie trzeci.
Super.
Zaraz szturmujemy wysoko.
Czasami, słuchajcie, w Tatrach granicy i wracali do Polski.
Wspaniale odpowiada, wspaniale, super, super.
No to było już takich przypadków dużo.
Klasa.
Szczególnie w Tatrach.
I ostatnie podejście, niczym podejście na Giewoncie z dołu i zaraz widok z góry. Taki widok jest przy ładnej pogodzie na Tatry, zaśnieżone. Machamy, super, wspaniała ekipa. Emanuel już zdobywa szczyt tysiąc pięćdziesiąt, Korona Gór Polski. Pierwsi zwycięzcy, czekamy na szczęście na wszystkich. Jeszcze docierają. Wysokie skalki, najwyższy szczyt Pienin, tysiąc pięćdziesiąt metrów i mamy nawet pieczątkę szczytową, proszę, można sobie ją przybić. Jak nie mamy książeczki, to gdzieś jakiś tatuaż mini. Proszę bardzo, super.
Dobra, ktoś potrzebuje pieczątkę?
Dobra, dawaj, dawaj, robimy tatuaż. Fajnie. Proszę bardzo, super. A, cool. Emanuel, machamy, uwaga. Ciach, ciach, ciach. To jest mini film. Proszę, ostatni będą pierwszymi. Grzegorz tutaj z parasolką sobie spokojnie paraduje. To proszę, także klasa. No już e, ostatni zdobywca szczytu Wysokiej. Super panorama, ale widok zajebisty. I najwyższy szczyt Pienin, Wysoka od strony słowackiej. Robi wrażenie. tysiąc pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. O. Była chwilowa awaria telefonu. Jak widzicie, w błotach idziemy w kierunku schroniska. I Durbaszka tuż, tuż. Dobra, humory super, widzę, że jeszcze jakieś inne ludzie nadchodzą. Aha, super, Durbaszkę. Hej, hej. I wyłania się dawna szopa pasterska, kiedyś owieczki, a teraz stado turystów zmierza do szopy. Opa. A tak Durbaszka jako bacówka wzorcowa wyglądała w latach siedemdziesiątych.
Bigos na winie. To się nawinie.
I oczywiście klasyczne pierożki ruskie.
Pierogi ruskie.
Tak?
Raz proszę.
Właśnie, co serwuje się, jak się nazywa to?
To nie McDonald's.
To nie McDonald's, właśnie.
I nasz dzielny piesek faktycznie super. O.
Szarlotka.
Zaraz szarotkę popije kawusią.
Pieroga proszę spróbować.
Także powtórzymy to hasło chyba jest e, super, tak? Emanuel. <laughs> Dobra, cześć, okej? Dobra. Klasa, super. Nie korzystamy z orczyka, żeby zjeżdżać, ale cała grupa w radosnych nastrojach schodzi. Ciągle pada. Dobrze mieć parasol. Grzesiu. Na wycieczce widzicie jakaś wanienka tutaj, można uzupełniać wiedzę z różnych przedmiotów, uczymy się w terenie. Tu wspaniałe profesorstwo za mną właśnie rozmawiało z uczniami, także no, trzeba zainwestować w uczniów nie tylko online, ale w żywym terenie, przemoknąć i poznać to na swojej skórze. Machamy! Hej, hej, <laughs> dobra, pozdrawiamy. O, super, super, super.
Już ostatni zakręt do Jaworek, gdzie mieszkała tutaj ludność rusińska, Łemkowie i cerkiew grekokatolicka właśnie w tym miejscu. Kompletne wysiedlenie oczywiście w ramach akcji Wisła. A tu Pienińska Złota Góra. Tam dokładnie w tym stoku jest wodna bania, gdzie wydobywano nawet, no, czy szukano dużej ilości złota. Oczywiście nie było wiele srebra i jest przekaźnik telewizyjny, ale w chmurach. No i mamy Szczawnicę oczywiście już za Szlachtową w tle. Wszystko co piękne, to się szybko kończy. Chciałbym Wam przesłać zapach tej bacówki, tego sera z, z tutaj z tych pięknych polan. Dzięki Wam za śledzenie kanału YouTube Tom Guide Kraków. Słuchajcie, zostańcie zawsze ze mną z innych miejsc. Zapraszam do śledzenia filmów. No i już powolutku kończymy, bo za, nadchodzi już zmrok. Dzień się szybko kończy. Także pozdrawiam z Małych Pienin, z jedynego schroniska tam z Durbaszki. Także do zobaczenia w kolejnych vlogach. Cześć, pa, pa.